Konferencję prasową zaprosiliśmy w związku z paktem migracyjnym i tym, co się dzieje na zachodniej granicy Polski. Od dawna Prawo i Sprawiedliwość przestrzegało przed tym, że nielegalna masowa migracja może doprowadzić do tak niebezpiecznych sytuacji, jak to jest w krajach Europy Zachodniej, gdzie w dużych miastach, między innymi z powodu przestępczości powodowanej przez nielegalnych migrantów, jest nawet strach wychodzić na ulicę. Dzięki temu, że ten pakt i takie decyzje, jakie chociażby podejmowała Angela Merkel, nie obowiązywały w Polsce, a było to możliwe dzięki rządom Prawa i Sprawiedliwości, które blokowały nielegalną migrację. Przypomnę, że 10 lat temu Platforma Obywatelska i rząd pani Kopacz zapraszały tutaj nielegalnych migrantów. Pan Tomczak, ówczesny rzecznik prasowy rządu, mówił, że przyjmiemy praktycznie każdą ilość migrantów. Dziś po wprowadzeniu paktu migracyjnego, który ma zacząć obowiązywać od połowy 2026 roku, rozpoczął się proces przesyłania migrantów przez służby niemieckie. Mamy do czynienia praktycznie codziennie z takimi obrazkami, gdy jakaś grupa migrantów jest przesyłana na polską stronę. Polskie służby praktycznie nie interweniują, chociaż wielokrotnie wnosiliśmy o to, aby rząd, podobnie jak Niemcy, ustanowił kontrolę na granicy, aby przynajmniej wiedzieć, co dzieje się, jakie liczby migrantów są przerzucane i dlaczego. To dziś w praktyce nawet nie mamy pewnych informacji, jak duża jest to liczba migrantów. Możemy posługiwać się tylko i wyłącznie danymi pośrednimi. Służby niemieckie wskazują na to, że za rok 2023 wysłano do krajów trzecich około 40 tysięcy nielegalnych migrantów. Wiemy, że Włochy z tej liczby przyjęły zaledwie czterech, słownie czterech migrantów, a więc te pozostałe niemal 40 tysięcy zostały rozdysponowane pomiędzy kolejne sąsiednie kraje z Niemcami. Jak duża część z nich trafiła do Polski? Dziś tak naprawdę nie wiemy. Dziś mamy do czynienia z sytuacją, w której to nie polskie służby, nie służby graniczne, tylko obywatele zaczynają kontrolować działania służb niemieckich i ten proces przesyłania nielegalnych migrantów. Proponowaliśmy, aby Polacy mogli w referendum opowiedzieć się za lub przeciw nielegalnej migracji i masowemu napływowi migrantów. Donald Tusk, jak Państwo pamiętają, unieważnił to referendum, doprowadził do tego, że nie było odpowiedniej frekwencji, chociaż zdecydowana większość tych, którzy w tych pytaniach referendalnych wzięli udział, opowiadała się przeciwko masowej migracji. Dziś mamy więc do czynienia z sytuacją, kiedy polskie władze nie robią nic. Tusk zapewnia, że nie będzie wprowadzał paktu migracyjnego, chociaż rzecznik Komisji Europejskiej wyraźnie potwierdził, że wszystkie kraje są do tego zobowiązane, a przeciwko tym państwom, które nie będą stosowały się do zaleceń paktu migracyjnego, będą stosowane odpowiednie represje. Stąd po pierwsze Wyraźnie mówimy, że wracamy do sprawy referendum w sprawie migracji i wypowiedzenia paktu migracyjnego. Rozpoczynamy zbiórkę podpisów w tej sprawie. Musimy zebrać 500 000 podpisów. Mamy nadzieję, że Polacy zdecydowanie nas w tym poprą i będzie zdecydowanie większa liczba. No ale aby odpowiedzieć na to, co robi Platforma Obywatelska, zaproponowaliśmy też, aby biura poselskie posłów Platformy Obywatelskiej i całej koalicji 13 grudnia stały się swego rodzaju centrami integracji nielegalnych cudzoziemców. Jak Państwo wiedzą, w kraju ma powstać 49 takich centrów, 3 na terenie naszego województwa. Budzi to wyraźny opór ogromnej części mieszkańców. Zarówno rady miejskie w Łomży i Suwałkach podjęły odpowiednie uchwały, w których sprzeciwiają się przyjmowaniu nielegalnych migrantów. Obawiają się po prostu, że te centra będą miejscem, wokół którego będą gromadziły się duże ilości nielegalnych migrantów, a mając w pamięci obrazki z Paryża, Berlina, Brukseli i innych dużych miast europejskich, obawiają się po prostu o swoje bezpieczeństwo. Skoro posłowie Koalicji 13 grudnia, posłowie Koalicji Obywatelskiej są tak chętni w przyjmowaniu migrantów, to zaproponujmy. Niech w biurach posłów Platformy Obywatelskiej powstaną tego typu centra, a posłowie Platformy Obywatelskiej niech utrzymują tych nielegalnych migrantów. I może teraz symbolicznie spróbujemy poinformować mieszkańców Białegostoku, ale i całego województwa, gdzie mogą się zgłaszać nielegalni migranci. Skoro posłowie Platformy Obywatelskiej nie chcą słuchać głosu obywateli, niech sami przyjmą nielegalnych migrantów, niech ludzie wiedzą, gdzie ci nielegalni migranci mają się zgłaszać. Biura Platformy Obywatelskiej są dosyć pojemne, jak wiemy, jest tutaj kilka pomieszczeń. Spokojnie na początek powinno to wystarczyć. No, musimy jeszcze, żeby nam to nie zniknęło.
Zobaczymy, jak posłowie Platformy Obywatelskiej będą przyjmowali migrantów, czy będą zadowoleni.
Chcę dopytać, zbieracie podpisy?
Rozpoczynamy zbiórkę podpisów pod referendum w sprawie paktu migracyjnego. Chcemy, aby Polacy wypowiedzieli się, czy chcą, aby ten pakt w Polsce obowiązywał i gdy zbierzemy ponad 500 000 podpisów, złożymy wniosek o przeprowadzenie referendum.
Chcą referendum.
Panie pośle, jakby pan się odniósł do sytuacji, która aktualnie dzieje się w Czerwonym Borze? Chodzi o gminę Zambrów, tam do ośrodka Czerwone Borze dla cudzoziemców zwożeni są prawdopodobnie między innymi ci, którzy trafili do Polski przez polsko-białoruską granicę nielegalnie. W związku z tym, jakie stanowisko Prawa i Sprawiedliwości podlaskich struktur w tej sprawie?
Byliśmy niedawno w ośrodku dla cudzoziemców w Czerwonym Borze wraz z panem senatorem Markiem Komorowskim na skutek właśnie tych sygnałów, że pojawiła się większa liczba migrantów w Czerwonym Borze i mieszkańcy okolic Czerwonego Boru są zaniepokojeni. Złożyliśmy wizytę w tym ośrodku. Według informacji pani kierownik i dyrektora departamentu z Urzędu do Spraw Cudzoziemców wynika, że nie ma tam zwiększonej liczby migrantów. Jest ich tam łącznie nieco ponad 100, bo na tyle miejsc jest przygotowane, chociaż były momenty, kiedy było ich około 300. Teraz są już nieco inne, lepsze warunki. Zmieniła się natomiast struktura osób tam przywożonych. Jeszcze kilka miesięcy temu były to głównie rodziny z dziećmi, między innymi z Afganistanu, wcześniej Czeczeni, Gruzini, a od kilku miesięcy wyraźnie widać, że są to niemal wyłącznie młodzi, samotni mężczyźni pochodzący z różnych stron świata, między innymi z Afryki oraz Azji. Stąd ten ciemniejszy kolor skóry, który wcześniej się nie pojawiał w okolicach Czerwonego Boru, zwrócił uwagę mieszkańców i oni się czują tym zaniepokojeni. Na razie według pani kierownik nie ma zwiększonej liczby migrantów, natomiast ośrodek, tak jak mówiłem, mógł przyjąć 2, nawet 3 razy więcej migrantów. Na razie jeszcze takiej sytuacji nie było. Gdy pytaliśmy o miejsca pochodzenia tych migrantów, to rzeczywiście wskazano, że są to zarówno ci, którzy przekraczali granicę z Białorusią, ale to są także migranci, którzy zostali przesłani przez inne państwa Unii Europejskiej do Polski na mocy umowy dublińskiej, czyli w praktyce ci, którzy trafili z granicy polsko-niemieckiej.
Bo też sytuacja jest tego typu, bo sami mieszkańcy okolicznych miejscowości nagłośnili sprawę. W związku z tym, co można zrobić, żeby oni poczuli się bezpiecznie, bo to przede wszystkim chodzi o społeczeństwo.
Na pewno służby porządkowe powinny bliżej przyjrzeć się temu, co dzieje się w Czerwonym Borze, reagować na wszelkie sygnały, gdyby pojawiły się jakieś informacje o niewłaściwych zachowaniach migrantów.
A do Państwa docierają już takie informacje?
Te informacje trafiały do nas od m.in. radnych Zambrowa, ale i także osób mieszkających w Czerwonym Borze i okolicy. Tak jak mówiłem, ten ciemniejszy kolor skóry zwrócił ich uwagę. Sami zresztą jadąc do tego ośrodka mijaliśmy kilku migrantów pochodzących prawdopodobnie z Afryki. Oni zwracają na siebie uwagi, inaczej wyglądają niż mieszkańcy tych terenów i na skutek tego, co się dzieje wokół migracji, wobec tych niepokojących informacji, jak zachowują się migranci w innych krajach, wobec tego, że mają być tworzone centra migracji, że zbliża się realizacja paktu migracyjnego, te informacje o tym, co dzieje się na granicy polsko-niemieckiej, to wszystko wpływa także na poczucie bezpieczeństwa i na zaostrzone spostrzeganie tego problemu przez mieszkańców m.in. Czerwonego Boru. Trzeba pamiętać, że jest to jeden z zaledwie kilku ośrodków na terenie Polski, gdzie przebywają cudzoziemcy w ośrodkach otwartych. Oni nie są tam zamknięci, mogą swobodnie się poruszać. Drugim takim ośrodkiem jest wynajmowany, co prawda, ośrodek nie będący w zarządzaniu Urzędu do Spraw Cudzoziemców, ale ten ośrodek przy dawnej Armii Pierwszej Wojska Polskiego w Białymstoku. Dawny hotel 42 Bitwy Białostockiej dzisiaj tak jest.
40. Bitwy białostockiej.
Tam także przebywa nieco ponad 100 migrantów. Będziemy sytuację monitorowali. Gdyby cokolwiek się działo, będziemy także interweniowali do służb porządkowych.
Dziękuję.
Panie pośle, ja mam jeszcze <clears throat> jedno pytanie. Czy będziecie naciskać w zasadzie na MSWiA, czy też na premiera Tuska, żeby zamknąć granicę niemiecką? No bo to obniża morale naszej Straży Granicznej, która tutaj tyra w ostatni weekend prawie 700 prób nielegalnego wdarcia się do Polski. To jest, no znowu powtarza się rok 2021 prawie.
Panie redaktor, ja o tym wspominałem. Prawo i Sprawiedliwość od dawna postuluje wprowadzenie kontroli granicznej na granicy z Niemcami. Musimy odpowiedzieć na te kroki, które wprowadzili Niemcy. Oni przecież przywrócili kontrolę graniczną, a jednocześnie przesyłają, przemycają w zasadzie migrantów, których nie chcą u siebie, przerzucają na teren Polski. Były już materiały w internecie pokazujące, że policja przekracza granicę polsko-niemiecką i wręcz wyrzuca tych migrantów po stronie polskiej albo tuż przy polskiej granicy, nakazując im przejście granicy z Polską. Zachowują się więc momentami trochę tak, jak służby białoruskie. Co prawda nikt tam jeszcze chyba na terenie Niemiec tych migrantów nie bije, ale wręcz zmusza się ich do tego, aby przekraczali granicę z Polską. Dziś polskie służby nawet nie kontrolują tych ludzi. Nie wiemy, skąd pochodzą, nie wiemy, ilu ich jest i nie wiemy, czy w ogóle Niemcy, przesyłając ich na teren Polski, ściśle stosują konwencję dublińską, która mówi o tym, że Mogą wrócić do tego kraju, w którym po raz pierwszy przekroczyli granicę z Unią Europejską, ale my przecież nie wiemy, czy tak rzeczywiście jest. Polskie służby nie wykonują żadnych działań, które pozwoliłyby uzyskać kontrolę i informacje, kim są ci ludzie.
Ja jeszcze jedno pytanie mam odnośnie Centrum Integracji Cudzoziemców w Białymstoku, bo byłam tam i w tej chwili <clears throat> w takim centrum, <clears throat> przepraszam, w takim centrum są po prostu starsze kobiety, to są Białorusinki i Ukrainki i mówię, no starsze kobiety, które nie mają żadnej szansy znaleźć się na polskim rynku. No i jak rozmawiałam z Caritasem, no to oni tam mówią, że im zależy na utrzymaniu tego programu właśnie po to, żeby te panie zatrzymać, bo nie ma co z nimi zrobić, nie? I czy ktoś z was jakby rozmawiał z Caritasem w tej sprawie?
Nie rozmawialiśmy. Caritas do nas w tej sprawie się nie zgłaszał, natomiast my nie mamy nic przeciwko integrowaniu Białorusinów czy Ukraińców, którzy przyjechali do Polski. Zresztą wiemy, że to się dzieje. Jest tutaj to dużo łatwiejsze, bo jest to podobna kultura, podobny język, więc z integracją ani Białorusinów, ani Ukraińców raczej większych problemów na terenie Polski nie ma. Przypomnę, że dzieci ukraińskie uczą się w polskich szkołach, automatycznie uczą się także języka, a wszyscy Ukraińcy, którzy mają ochotę, właśnie w takich centrach mogą uczyć się dodatkowo języka polskiego. Natomiast wyraźnie przy tworzeniu centrów integracji cudzoziemców mówi się o tym, że ma być to skierowane także do obywateli państw trzecich, nie tylko i wyłącznie Białorusi i Ukrainy. Stąd rodzi się pytanie, czy nie będzie to początek przesyłania większych grup migrantów pochodzących z Azji lub Afryki. Jak rozumiem, przeciwko temu między innymi buntują się mieszkańcy Łomży i Suwałk, bo obawiają się, że zaczną tam napływać w większych grupach migranci, których mieszkańcy tych miast po prostu sobie nie życzą.